Jeżeli chcecie kupić tanio coinsy, zapraszam Was do mojego sponsora, link w opisie. Jeśli podacie hasło Przemas, to dostaniecie 5% gratis. Teraz także można kupić za pomocą PaySafeCard. Szybka dostawa, serdecznie polecam. Siemanko, witam Was w kolejnym otwieraniu paczek. Są dostępne paczki po 25 tysięcy. Są dalej tocy, także otwieramy 10 paczek i to będzie na tyle w tym odcinku. Zobaczymy, co będzie w pierwszej. Pomijamy, no i niestety bardzo słaba paczka. Zobaczymy, jak będzie dalej. Druga paczka, Vidal. I uwaga, pomijamy, co tu mamy. Badstuber, nic dobrego. A to jest ta paczka, co wszyscy zawodnicy, co najmniej 10 zł, w tym trzech rzadkich, także dobra. Ta paczka jest w miarę spoko, te paczki. Co tu mamy dalej? Nic, po raz kolejny. No i otwieramy dalej. Kolejna paczka, Yoshida. I boom. Też nic, no zupełnie nic. Na razie nie wpada. Och, no zobaczymy, jeszcze 6 paczek, jeszcze może dużo się zdarzyć. Zobaczymy, co tym razem. Też nic, hurra. Cieszę się bardzo z tego powodu. No i okej, 5 paczek. 5 paczek. Zobaczymy, co będzie tym razem. Diego Lopez, Richards, Negredo. Jak na razie to chyba najlepsza paczka. Ale okej, otwieramy dalej. 4 paczki do końca. No i co tu będzie? Boom. Abate, Tiote, Witsel, nic dobrego. No i ile nam paczek zostało? 3 paczki tylko nam zostały, także no zobaczymy, czy coś wleci. Boom. Nic. Aha. Dalej. Dwie paczki Vidal, przedostatnia paczka. Vidal, Vidal, znowu Diego Lopez, jeszcze Khedira z Realu Madryt. No niestety, szkoda, że nie inni zawodnicy. Fajnie było w jednej paczce Ronaldo i Bale. To by była paka. Dobra, ostatnia paczka. Boom, co tu mamy? Lukaku. No niestety, nic dobrego nie wpadło. Straciliśmy ponad chyba 200k coinsów. To na tyle, jeśli się podobało, łapeczka w górę. Na razie.